Poczucie bycia osieroconym, osierocenie. I to tak duży temat, który pokazał się wczoraj w trakcie pracy w szkole ustawień. Jak to jest duże, jak przez wiele pokoleń może ciągnąć się takie poczucie bycia porzuconym przez rodziców. Czy to w sposób taki, że umarli, czy jedno z nich umarło, gdzieś wcześniej w pokoleniach, czy to też po prostu bycie oddanym gdzieś. I potem kolejne pokolenia pokazują to. Kiedy dotarliśmy tam do tego pierwotnego porzucenia, przynajmniej tak to się pokazywało jako to pierwotne, to mogły kolejne pokolenia poczuć ulgę. Ta miłość między rodzicami a dziećmi zaczęła zupełnie inaczej płynąć. To bardzo duży temat. Polecam przyjrzeć się u siebie takiemu tematowi poczucia porzucenia, bycia porzuconym przez rodziców. Być może gdzieś w twojej rodzinie była historia porzuconego bądź osieroconego dziecka. Prawdopodobnie tak, bo bardzo wielu przodków mamy.